Diabelski Młyn. A czy on jest taki diabelski, to się jeszcze przekonamy w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym materiale omówimy sobie, jak funkcjonuje obiekt, jakie są rodzaje i ceny biletów, a na koniec wsiądziemy sobie do jednej z gondol i zobaczymy, jakie oferuje widoki. No to w górę. Jedziemy. Amber Sky, bo tak nazywa się koło widokowe w Gdańsku, stoi na Ołowiance, czyli takiej małej wyspie przed Wyspą Spichrzów, na Gdańskim Śródmieściu, nie na Gdańskiej Starówce. Wiecie dlaczego, prawda? A jeżeli jeszcze nie wiecie, to obejrzyjcie mój materiał pod tytułem C H Forum Gdańsk, czyli Centrum Handlowe Forum Gdańsk. I tam macie wszystko wyjaśnione. Kasy biletowe znajdują się w improwizowanych wagonikach, dokładnie pod samym obiektem. Cennik w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym wygląda następująco. Za piętnastominutowy przejazd za bilet normalny zapłacimy czterdzieści dwa złote, natomiast za bilet ulgowy zapłacimy trzydzieści dwa złote. Na bilet ulgowy kwalifikują się dzieci o wzroście do jeden przecinek cztery metra, więc wystarczy, że kucnę jeden i pół metra i załapie się na bilet ulgowy. Jest jeszcze oferta premium, czyli gondola V I P i gondola V I P plus. I na czym to polega? Jeżeli zdecydujecie się na gondolę V I P, to wsiadacie bez kolejki do gondoli z przyciemnionymi szybami, przeszkloną podłogą, skórzanymi fotelami oraz klimatyzowanym lub ogrzewanym wnętrzem, w zależności od pory roku. A jeżeli zdecydujecie się na opcję plus, to dostaniecie na życzenie szampana schłodzonego. Więc jak widzicie, organizator pomyślał o wszystkim. Jeżeli ktoś ma z Was lęk wysokości, to możecie się wzmocnić szampanem i voila, jesteście na górze. A i czas przejazdu w obu przypadkach wynosi trzydzieści minut. A koło widokowe otwarte jest od poniedziałku do czwartku w godzinach od dziesiątej trzydzieści do dwudziestej drugiej, piątki i soboty od godziny dziesiątej do godziny dwudziestej czwartej, zaś w niedzielę jest otwarte od godziny dziesiątej do dwudziestej drugiej. Po zakupie biletów przechodzimy dalej do bramek. Przed bramkami obsługa sprawdzi nam bilety, wskaże nam, do których mamy bramek się ustawić. Po zatrzymaniu gondoli obsługa otwiera bramki, wypuszcza pasażerów, którzy wysiadają z drugiej strony, zaś nowi pasażerowie wsiadają od strony kasy biletowej. Obsługa zamyka gondolę i gotowe. Można ruszyć dalej. Koło ma pięćdziesiąt metrów wysokości i czy zapewnia one fajne i niezapomniane widoki? O tym się przekonamy za chwilę. A czy jest to wysoko i czy jest się czego bać, to musicie już sami zadecydować. No ja uważam, że nie, nie ma czego się obawiać. Bilet mam kupiony, więc wsiadamy. Powiem wam, że nie jestem pierwszy raz na Diabelskim Młynie, ale po raz pierwszy się zdarza, że jestem sam w kabinie. Idealne warunki do nagrywania. Okej, jedziemy na górę.
And I'm lying wide awake, Your eyes give me chills in every way. Feels right, but it's driving me insane. Whoa. 'Cause I get shivers up down my spine, and I get fever inside my mind. Yeah, I've been trying to keep it all inside, but I can't breathe when you're right here next to me. Yeah, you make me weak. It's like you're taking all my air and my oxygen. You make me sick, but you're the best kind of medicine. I can't breathe when you're right here next to me. Oh no, did I tell you way too much? One touch, and my cheeks, they start to blush. Don't stop, 'cause I wanna ride the rush. Whoa. 'Cause I get shivers up down my spine, and I get
I wysiadamy z drugiej strony, jak wsiadaliśmy. I jesteśmy na zewnątrz, a do wyjścia idziemy tutaj zgodnie ze wskazówkami. Jesteśmy z powrotem na ziemi. Można pięknie żyć. Tak więc po czterech minutach i piętnastu, nie, po piętnastu minutach i czterech okrążeniach jesteśmy z powrotem na ziemi. Czy rundka diabelskim młynem będzie Wam się podobała, to tylko Wy możecie ocenić. Ja lubię takie atrakcje i ogólnie wszystkim polecam. Zaraz obok Ołowianki, po drugiej stronie kładki, stoją dwa promy, Onyx i Opal, którymi można popłynąć na Hel. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, w jaki sposób można tam się dostać, jak one kursują, to obejrzyjcie sobie film właśnie, który wklejam w ten narożnik. A przy okazji, jeżeli chcecie wiedzieć dokładnie, o co chodzi z tą gdańską starówką, to wklejam film tutaj w ten narożnik i tam się wszystkiego dowiecie, tak jak wcześniej wspominałem. Udanych wakacji i przyjemnego kręcenia. Do miłego. Pozdrawiam.